Środa, 28 lutego 2018 roku. Z tej strony Mike, zaczynamy Kryptonewsy. W dzisiejszym odcinku, jak zwykle, porcja wiadomości ze świata kryptowalut, później analiza bieżącej sytuacji na rynku i na koniec powiem kilka słów na temat najbliższych moich planów, na temat planów rozwoju kanału, co będę robił, czego nie będę robił i tak dalej, i tak dalej. Także zacznijmy. W wiadomościach dzisiaj. Europejski Bank Centralny wprowadza nowy system płatności, proces przeciwko Craigowi Wrightowi, Bitcore w wersji 0.16.0, spotkanie Stellar Lumens, 50 Cent, nowy portfel sprzętowy, giełdy w Chinach, Południowa Korea i kryptowaluty, no i na końcu poloniex skupiony. Zacznijmy. Europejski Bank Centralny wprowadza nowy system płatności natychmiastowych zwany Target Instant Payment Settlement, TIPS. <laughs> Jest taka waluta TIPS, która jest warta 1 satoshi. Bank twierdzi, iż system jest lepszy niż system blockchain, transakcja ma trwać 10 sekund, kosztuje 0,2 centa. I to jest taka informacja, że banki zobaczyły zagrożenie ze strony krypto i teraz pracują nad własnymi systemami. Czy to będzie system lepszy? Trudno mi powiedzieć, więcej szczegółów nie znalazłem. Trzeba będzie obserwować, zobaczymy. Ja jestem zwolennikiem blockchaina, a banki oczywiście będą robić wszystko. Oczywiście nie wszystkie, bo niektóre banki rozumieją, że to jest przyszłość i niektóre banki już planują system oparty o blockchain, no ale Europejski Bank Centralny finansujący cały ten eurokołchoz, taki ma pomysł. Zobaczymy. Dalej. Craig Wright to jest taki człowieczek, jeżeli ktoś go nie zna, on jest jednym ze współtwórców Bitcoina. Reprezentanci pana Dave'a Kleinmana oskarżyli Craiga Wrighta o kradzież miliona bitcoinów i wytoczyli mu proces na ponad 10 miliardów dolarów. Kancelaria reprezentująca klienta to jest Boies Schiller Flexner LLP. To jest znana kancelaria w Stanach, z tego co wiem, to nawet była w procesie Clintona i w ogóle tam w tych różnych takich dużych procesach wystąpiła z pozwem na proces brata Dave'a, ponieważ Dave zmarł w 2013 roku. W pozwie stwierdza się, że zarówno powód, jak i pozwany byli zaangażowani w tworzenie bitcoina we wczesnej fazie projektu. Oczywiście nie jest podane, że ich dwóch ukryło się pod pseudonimem Satoshi Nakamoto, bo już wiele osób podejrzewało różne osoby o to, że są tym Satoshi Nakamoto. Brat tego pana Kleinmana twierdzi, że Craig Wright okradł tego człowieka, że tamten podpisał, został zmuszony wręcz do podpisania papierów i ten człowiek się dorobił milionów, a tamta jego firma została z niczym. No, dla mnie to jest śmieszne, no ale tak to w Stanach, tak? Rodzina próbuje wyciągnąć kasę Znaleźli sobie cel i teraz będą się sądzić. Będą się sądzić, udowadniać i tak dalej. To tak jak czasami jakaś tam rodzina nieżyjącego artysty, którego utworu nikt nie znał na świecie, ale dopatrzyli się podobieństw z jakimś nowym utworem, który stał się popularny, no i tam dują kasę. No tak działają Stany Zjednoczone i tamte prawodawstwo. <laughs> Szkoda słów. Dalej, Bitcore w wersji 0.16.0 został ulepszony, zostało wprowadzone pełne wsparcie dla mechanizmu SegWit, czyli tego Segregated Witness, nie mylić tego z SegWit 2x. Portfel nowy, który się pojawia, wspiera przyjazny użytkownikowi system adresacji BEH32. Dodatkowe funkcje to RBF, HD, zgodne z protokołem BIP32, lekka zmiana interfejsu użytkownika. Portfele niestety generowane w nowej wersji nie będą już kompatybilne ze starą, czyli jak ściągniecie nową wersję i sobie wygenerujecie portfel, to stara wersja nie będzie z tym kompatybilna. Więcej informacji oczywiście jest w linku do całego tego, w linku pod filmem, do całego artykułu na ten temat. Ja się tam więcej nie będę wypowiadał, jeżeli kogoś bardziej to interesuje, to może sobie poczytać. Następna, Stellar Lumens, na spotkaniu z Gopax i Mobius. Pracujemy nad integracją mechanizmu Lightning Network, która pomoże w skalowalności Stellar w czasach wzmożonego ruchu. Pozwoli także na tworzenie prywatnych kanałów, co umożliwi transakcje prywatne. Jest to funkcjonalność, którą oczekują od nas partnerzy, wypowiedziała się Ella Kuyang z projektu Stellar. Dodatkowo projekt transferów międzybankowych jest prowadzony przez zespół IBM. Na ten moment w projekt zaangażowanych jest 14 banków. IBM ogłosił już około połowy tego roku pojawią się nowe informacje o aktualności w tym temacie. Jak wiecie, IBM współpracuje ze Stellarem i jest częścią zespołu, także to nie jest jakaś tam byle jaka firma. Pod koniec tego roku mają pojawić się nowi partnerzy Stellara z Tajlandii, Malezji, Indonezji, Wietnamu oraz Singapuru, być może także z innych części świata, Europy Zachodniej, Afryki, Ameryki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak wiecie, Stellar Lumen jest to non-profit konkurencja dla Ripple. Ja uważam, że obydwa projekty są fajne i mam Stellar Lumen i Ripple, w obydwa projekty inwestuję. Idziemy dalej. 50 Cent. Tak naprawdę mówiąc, wiem, kto to jest, ale nigdy w życiu nie słyszałem jego muzyki. Gość przyznał, iż tak naprawdę nigdy nie posiadał bitcoina. On jest bankrutem, ma sprawy sądowe, go tam ludzie szarpią, zmienił swoje wcześniejsze zeznania, pochwalił się, że tam jest milionerem bitcoinowym. Jak go sąd zaczął szarpać, to się okazało, że nie, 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 absolutnie, w ogóle nie, ja w życiu nie wiem, co to jest taki bitcoin. Takie sraty, taty, dupa w kraty. Także takie, panie 50 Cent, tak, już dojdą do pana bitcoinów. Tyle. Nowy portfel sprzętowy. Na rynku pojawił się nowy sprzętowy portfel produkowany w Szwajcarii.
Niestety nie ma kształtu zegarka. Digital Bitbox. Portfel kosztuje podobnie jak Ledger Nano S, około 59 euro. Zabezpieczone pudełko jest w taki sposób, która pozwala na weryfikację, czy było otwierane. Dodatkowo ziarno z takich funkcjonalnych rzeczy, to jest taka, można powiedzieć, wygląda to troszeczkę jak czytnik kart SD. Do tego jest karta micro SD. Można sporządzić na tę kartę, można, powiedzmy, na niej są przechowywane kopie kluczy prywatnych i kopie ziarna tego. Można sobie sporządzić kilka kopii. Ta karta można ją później wyciągnąć, ona nie jest potrzebna w trakcie pracy tego urządzenia. W tej chwili portfel jest kompatybilny jedynie z Bitcoinem i z Ethereum, wspiera wszystkie waluty w standardzie ERC20, wszystkie tokeny właściwie. Dalej giełdy w Chinach. Pomimo rzekomego zakazu giełdy w Chinach kwitną. Robin Zhu, COO Huobi giełdy, wypowiedział się w następujący sposób. Władze chciały poznać, jak wielki jest handel kryptowalutami w Chinach, jak działa bitcoin, skąd pochodzą pieniądze, jak ludzie zarabiają i jak ludzie tracą. Giełdy oczywiście współpracują z władzami, są gotowe na spełnianie wszelkich wymogów regulacyjnych, planują także rozwój w innych krajach. Czyli to, co mówiłem, tu nikt nie będzie, poza oczywiście różnymi dziwnymi republikami bananowymi, ewentualnie jakimiś chorymi psychicznie władzami. Nikt nie będzie zamykał giełd, to już na pewno nie Chiny. Chiny oczywiście chcą upewnić się, czy za dużo gotówki nie będzie wypływać poza Chiny, żeby to się nie okazało, że będą wyciągać stamtąd kasę. No i chcą ten rynek uregulować. Przecież nikt nie będzie zabijał kury noszącej złote jaja, chyba że jest to banda socjalistów. No to wtedy oni mogą różne rzeczy wymyślić. Przypominam się oczywiście z poprzednich kryptojusów sytuacja chyba w Bangladeszu. Tak, to chyba był Bangladesz, że tam w ogóle są zakazane kryptowaluty i inne tego typu rzeczy. Dobra, idziemy dalej. I już zbliżamy się ku końcowi. Południowa Korea. Na tą chwilę nie są znane zasady, na jakich władze Korei Południowej mają zamiar regulować krypto. Pan Hong Nam-ki powiedział w parlamencie, rząd nie podjął żadnych decyzji na tą chwilę, najpierw musimy odbyć odpowiednie konsultacje. Chodzi o to, żeby nie przeregulować podobne podejście jak w Stanach. Korea Południowa jest bardzo dużym rynkiem, jeśli chodzi o kryptowaluty, a władzom chodzi głównie o transparentność transakcji, zwalczanie nielegalnej aktywności, pranie brudnych pieniędzy i tego typu rzeczy. Także tak to wygląda. Czyli na daną chwilę nic się nie zmienia. Oczywiście <clears throat> została wywołana panika. Przepraszam, napiję się, bo coś gardło. Została wywołana panika, że Południowa Korea zabroni kryptowalut, no i później wiadomo, co się działo. Idziemy dalej, ostatni news tego dnia. Giełda poloniex została sprzedana. Kupiła ją firmę Circle Entertainment Financial. Firma ta jest blisko powiązana z grupą Goldman Sachs. <clears throat> Transakcja podobno opiewała na 400 milionów dolarów. To nie jest potwierdzona informacja. Jeśli chodzi o samą Circle, ten Internet Financial, Aż sprawdzę, czy ja tutaj nie zrobiłem jakiegoś <laughs> błędu, czy to jest na pewno Circle Internet, czy może International, <laughs> bo może ja tu jakąś głupotę walnąłem, zaraz wam powiem. Nie! Circle Internet Financial. Wyjątkowo jakoś błędów nie ma <laughs> w tym odcinku. Oni <clears throat> mają taką aplikację mobilną, która pozwala ludziom na natychmiastowe transfery i w tej chwili planują wejść w rynek kryptowalut, dlatego kupili Poloniexa. No jak widzicie, bankowość powoli zaczyna wykupywać. No Poloniex został kupiony przez grupę powiązaną z, znaczy z firmę powiązaną z grupą Goldman Sachs. Myślę, że o Goldman Sachsie większość z Was słyszała. To by było z newsów na tyle. Przejdźmy teraz sobie na spokojnie do analizy sytuacji na rynku kryptowalut. Odświeżymy oczywiście stronę, jak to wygląda. I teraz tak, market cap 445 miliardów dolarów. Wyglądało na to, że market wzrośnie, że market już rośnie. Tutaj sobie był, może ja to troszeczkę rozciągnę, ale tak, żeby nie przesadzić. O. Po spadkach, gdzie doszło do poniżej 300 miliardów dolarów, market poszedł sobie na ponad 500 i się skorygował na 400. Wyglądało, że pójdzie poniżej 400, było lekkie odbicie. Tutaj było 428, poszedł na 464, wyglądało, że pójdzie w górę, a tutaj idzie w bok. Jeśli weźmiemy sobie jeszcze większą skalę, a mianowicie z jednego roku, to nie to, z jednego roku, to market cap tak wygląda. Jak widzicie, tutaj się to troszeczkę w bok stabilizuje. Pytanie, są różne prognozy i tu jest, jak to większość prognostów, albo w górę, albo w dół, tak? Albo jutro będzie świecić słońce, albo nie będzie. No tak mniej więcej te prognozy wyglądają. Ja nie będę tutaj prognozował, ja mówię prosto, obserwujmy market cap. Jak market cap leci mocno, to się zastanawiamy, czy nie kupić walut. Jak market cap idzie w górę, to wtedy rozważamy, czy może część pieniędzy nie wyciągnąć. Oczywiście jak jest jakiś wzrost na tych wahaniach, jak widzicie, jak weźmiemy sobie z 7 dni, to tutaj były duże wahania. Jak tu leciało w górę, to waluty rosły. Jak spadało, to waluty spadały. I to widać tutaj. Bitcoin na lekkim minusie, ale jednak powyżej 10 tysięcy dolarów. Ethereum poniżej 1000. Ripple było już ponad dolara, też spadło. Bitcoin Cash ponad 1200, on miał mocne wzrosty. Litecoin trzyma się powyżej 200 dolarów, ale taka z takich walut, które mnie interesują, zobaczycie, Lisk leci w dół. Być może jest to druga fala zawiedzenia z powodu rebrandingu. Na serwerze testowym już jest podobno wersja ta core, którą można tam sobie pobrać i testować. Także oni pracują. Podobno z tego, co czytałem na grupie Liska na Facebooku, to podobno jeszcze więcej osób, jeszcze więcej jest aktywności niż było przed tą fazą. Także zobaczymy, jak to wygląda. Ja osobiście obserwuję. Nie ukrywam, że jeśli chodzi o samego Liska, to też czekam, aż ta cena troszeczkę poleci w dół, więc może ja go dokupię.
I teraz może na sam koniec, jeśli chodzi o sam kanał, parę planów. Parę planów oczywiście na koniec. Z takich planów oczywiście cały czas pracuję nad walutami, nad pomysłami, które wy mi podsyłacie. Jak widzicie, filmy nowe się pojawiają. W kolejce mam oczywiście film o portfelach, aczkolwiek nie kupiłem jeszcze tego Nanoledgera ze względu na to, że mam tam środki poinwestowane w inne sprawy i w swoje jakieś tam prywatne projekty. Na pewno w pracach jest Petrodolar, na pewno jest waluta Icon, Electroneum, Bbox, Upcoin, Million Coin to jest takie ICO polskie, Dascoin, Smart Gold, Bitcoin Farm, Oyster Pearl i tak dalej, i tak dalej, Gigabyte, Nucleus, Vision Music Coin. Z jeszcze takich rzeczy, które mam zamiar pracować. Co do pozostałych planów, planuję otworzyć stronę internetową, na której będą takie informacje, jakie projekty są w trakcie testów, co jest na liście, z jakimiś może linkami do filmów. Jeżeli ktoś miałby ochotę trochę się pobawić taką stroną, oczywiście projekt non-profit, bo ja nie mam zamiaru płacić, mi nie jest potrzebny webmaster, ta strona musi być po prostu prosta, łatwa i przyjemna, a krótko mówiąc nie mam czasu, ja znam HTML-a i mógłbym tą stronę stworzyć, bardziej chodzi mi o jakąś lekką szatę graficzną w podziale na takie sekcje, jakieś tam skamy, powiedzmy jedna sekcja, ewentualnie informacje o filmach, drugie co jest testowane, tego typu rzeczy. Tak to wygląda. Jak ktoś by miał się, jak to się mówi, ochotę pobawić w coś takiego za przysłowiową wdzięczność, to prosiłbym o kontakt mailowy. Kolejnym projektem, nad którym rozmyślam na tą chwilę, to jest, chyba że ktoś z Was ma taką aplikację. Chodzi mi o następującą rzecz, a mianowicie jeden z widzów zwrócił mi uwagę w mailu, że ma problem z ogarnięciem, gdzie ma ile, którego krypto, ile to kosztuje i tak dalej. Ja myślałem o czymś w formie arkusza Excelowego. W Excelu można wprowadzić, że pobiera dane ze stron internetowych, tak żeby można było sobie wpisać walutę, on żeby albo wybrać z listy rozwijanej, żeby on wybrać walutę, wpisać jaką mamy ilość i krótko mówiąc, żeby on sam wyliczał, jaka to jest wartość na daną chwilę, aktualizował te kursy i tak dalej. Ja kiedyś dawno, będąc w jednym z klubów internetowych odnośnie Gwiezdnych Wojen, stworzyłem taki arkusz, który pobierał ze strony internetowej informacje i tam na temat szwadronu pewne wyliczenia robił, także mam w tym doświadczenie. Zresztą jestem z wykształcenia programistą między innymi, także myślę, że tu sobie poradzę, aczkolwiek nie chce mi się aplikacji, bo już dawno nic nie programowałem. Jeśli chodzi o kolejne plany, to mam zamiar Mam zamiar jeszcze zrobić test portfeli, o tym być może już mówiłem, bo już zaczynam się trochę mieszać. Takie porównanie, tak jak mówiłem, Ledgera jeszcze nie mam, ale porównanie portfeli online'owych, porównanie portfeli sprzętowych, ale to być może sprzętowych to będzie w oddzielnym filmie, porównanie portfeli takich, które ściągamy na komputer, tego typu rzeczy, co, jak i którędy. Planuję też film na temat przydatnych linków, taki może opis takich najbardziej przydatnych stron, szczególnie dla początkujących użytkowników, którzy może nie do końca ogarniają pewne tematy, jakie strony, gdzie można sprawdzać kursy, gdzie można sobie wyszukiwać jakieś tam transakcje, tego typu rzeczy. O czymś takim myślę i właściwie jakieś tam pewnie za jakiś czas będzie jakieś tam podsumowanie. Powiedzmy za jakiś czas, no bo na razie kanał działa dosyć krótko, po jakimś pół roku, być może roku będę robił podsumowanie działalności, jak to wygląda. Zbliżamy się do 200 tysięcy wyświetleń, ponad 3000 subskrybentów. Także serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają, czy się ze mną zgadzają, czy nie. Ja jestem otwarty na dyskusję, na sugestie. To jak widzicie, była taka sugestia, żeby tłumaczyć już wypowiedzi na język polski, żeby nie robić tego, można powiedzieć, w czasie rzeczywistym, bo wiadomo, ja nie jestem native speakerem i czasami pewne rzeczy zajmują mi trochę czasu, także to uwzględniłem już w tym filmie już jest to uwzględnione. I właściwie to tyle. Tak właśnie myślę sobie, że o czymś jeszcze miałem powiedzieć, ale wyleciało mi to z głowy. Także o stronie było, o najbliższych projektach było, o Excelu było. Także tyle. Jak zwykle zapraszam do komentarzy, zapraszam do dyskusji. Wszystkie sprawy, które macie do mnie, najlepiej na maila, można oczywiście w komentarzach. Ja przeglądam te komentarze, sprawdzam, można coś skomentować, coś dodać od siebie. W tym filmie wyjątkowo też będzie dodane, można powiedzieć, w której minucie jest który news. To też prosił mnie jeden ze słuchaczy, żeby to dodać do filmu, także będzie to pod filmem w opisie, w której minucie zaczyna się który news. Także tak to wygląda. Pozdrawiam wszystkich, żegnam się z wami i do następnego razu.